Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność gościć na wrocławskim Torze Wyścigów Konnych Partynice pana Huberta Kuleszę, dyrektora generalnego Alkhalediah Farm Polska. Alkhalediah Farm najsłynniejsza jest z tego, że Faza Alkhalediah wygrał trzy lata temu w Paryżu na Longchamp wielki wyścig Arabian Qatar World Cup z pulą jednego miliona euro. Faza wygrał pięćset tysięcy euro i to jest największa wygrana, największy sukces w dziejach, w całych dziejach polskich wyścigów konnych. Od pierwszego wyścigu na ziemiach polskich do dziś. Alkhalediah Farm ufundował specjalne nagrody, specjalne gonitwy. To się nazywa Alkhalediah Racing Festival. I dzisiaj na naszym torze wrocławskim taka gonitwa roz-, została rozegrana. Takie gonitwy mają być, są rozgrywane też w Warszawie, ale o szczegóły tej całej opera-, operacji, o przedstawienie szczegółów tej operacji poproszę pana dyrektora. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję, panie dyrektorze. E, właściwie powiedziałeś już wszystko. <laughs> Zastanawiam się, co tu dodać. No rzeczywiście może tak wracając do fazy, bo też sobie przypominam, że e, może od tego jakby od historii, tak, e, zacznę. No, e, tu do Wrocławia przyjechaliśmy właściwie w dwa tysiące szesnastym roku. I to był trochę taki, taki, można powiedzieć, może nie przypadek, ale taki specyficzny i sympatyczny zbieg okoliczności, bo my się poznaliśmy trochę też przez naszych przyjaciół, moją rodzinę, a twoich przyjaciół w Monachium. I, i będąc na jakiejś właśnie, ja mam tam siostrę, odwiedzając siostrę, no, no spotykaliśmy się również z, z Jerzym Kupińskim, twoim przyjacielem, tak, którego ja też znam od kilku lat, lubimy się, kolegujemy. No i tak od słowa do słowa właśnie on mówi, że, że żebym no, podał telefon do ciebie, mówi zadzwoń do dyrektora, to jest mój tam długoletni przyjaciel i, i może coś wspólnie uda wam się e, zrobić. No i pamiętam, że wy mieliście też taki, można powiedzieć, że mały dołek, tak, mówiąc kolokwialnie z tego względu, że, że, że wam, już nie pamiętam dokładnie, ale, ale jakoś mieliście niedobór trzyletnich koni i bodaj stadniny państwowej jakby w tymże roku nie, nie, nie dały wam z jakichś względów.
Tak. No chciałem, tak.
I, i, a my z kolei mieliśmy, to był rok taki, że mieliśmy tych koni wyjątkowo dużo, bo, bo pierwszy zaczęliśmy powoli relokować konie z Francji, no bo to, co powiedziałeś o tym sukcesie wielkim, rzeczywiście z punktu widzenia Polski jest wielki, natomiast z punktu widzenia Al całej grupy, w której ja pracuję, Polska jest tylko oddziałem, no to tych sukcesów było dużo więcej. Tych G jeden to były praktycznie wszystkie te największe, no ten cały wielki szlem, tak mówiąc w cudzysłowie, no to, no to i Kahayla Classic, tak, wygrywał Talab, wygrywały hodow- konie własności i hodowli, no, no wszystkie te największe gonitwy G jeden. Natomiast co jest ciekawe i ważne ciągle, że w gablocie księcia, właściciela księcia Khaleda, stoi tylko jeden puchar z Paryża, z tej gonitwy i to koniem. No mimo, że miał wiele utytułowanych koni, to nigdy go nie wygrał. No pierwszy, pie, pie, pierwszy puchar i jedyny, no wygrał Faza. No i wracając właśnie do, do, do tej historii jeszcze, że tu e, przyjechało ki- kilka koni do trzech trenerów wtedy, do Roberta Świątka, do Wiesława Kryszyłowicza i Michała Borkowskiego. My te konie tak podzieliliśmy sprawiedliwie, tak z naszego punktu widzenia. Część koni wtedy jeszcze była taka, no powiedzmy, eksterierowa, e, i część była koni z Francji, gdzie, gdzie faza właściwie Saudi Al-Khaldiya i Ramas Al-Khaldiya to były konie, które miały rzeczywiście takie mocne papiery, tak, wyścigowe. I, no i Faza trafił faktycznie do, do e, Michała, e, gdzie był trochę koniem wtedy postrzeganym jako taki z tej trójki najsłabszy, tak.
Leniwy na robocie, mówił trener Borkowski.
Leniwy na robocie i tak do końca podejrzewam, że Michał, no, który, który jakby może nie, nie, nie jest zbyt wylewny, ale, ale no tak początkowo no trochę może był jakoś tam zawiedziony. Ale to może już zostawmy tę historię, bo tu moglibyśmy opowiadać o tych chwilach, które też wspólnie jakby przeżyliśmy na Longchamp, wygrana fazy, no tych chwil było naprawdę dużo, dużo. Natomiast no Wrocław jakby od początku dla mnie, mówię to tak personalnie, osobiście, że tak i, i właściwie ten tor wtedy odkryłem. I, i Wrocław właściwie jako miasto odkryłem, bo całe życie przyjeżdżałem jakoś tak przez ten Wrocław, a dzisiaj no po prostu jestem wielkim fanem, miłośnikiem Wrocławia, uwielbiam tu przyjeżdżać, dobrze się tu czuję, w ogóle no jesteśmy po dniu wyścigowym i, i no uwielbiam, świetna, jestem tu z rodziną, tak, z przyjaciółmi, świetnie spędziliśmy czas, no, no, no jest to wyjątkowo dla mnie miejsce i, i fajnie, że tutaj
Ale się zaangażowaliście, zawierzę ci słowo, bardzo mocno zaangażowaliście się właśnie w promocję tych wyścigów arabskich, tak? Bo ta wasza nagroda, <clears throat> no to są poważne pieniądze, duży zastrzyk finansowy dla właścicieli, dla trenerów, dla jeźdźców. Czemu to ma służyć?
No właśnie, czemu ma to służyć? No oczywiście ma służyć rozwojowi y, branży wyścigowej koni arabskich w Polsce, bo y, no, trzeba też sobie uczciwie powiedzieć, że Polska, jeśli chodzi o wyścigi koni arabskich, to jest generalnie światowa czołówka.
Po?
Znaczy mówię, że jest światowa czołówka, może nie, nie, nie będę jakby wyróżniał. Faktycznie w Europie, pomińmy tutaj Turcję, która jest tam powiedzmy no, w części europejska, części azjatycka jest bardzo specyficzna, to może temat na inną rozmowę, ale jeśli chodzi na przykład o liczbę gonitw, to jest ponad sto pięćdziesiąt, tak, sto pięćdziesiąt czy sto sześćdziesiąt, już dokładnie nie pamiętam, natomiast no, we Francji jest tych gonitw połowę mniej, siedemdziesiąt kilka, we Włoszech jest sześćdziesiąt kilka, w Szwecji jest czterdzieści parę, a, a wszystko inne jest właściwie już marginesem.
Hmm.
W, w, no, w Anglii były te, znaczy rok poprzedni może nie jest jakiś referencyjny, bo tam główni sponsorzy jakby z racji kowida nie sponsorowali i tak faktycznie my mamy tych gonitw dużo. Ja tam już nie będę jakby wchodził w szczegóły, pewne gonitwy tam e, może są takie no specyficzne, powiedziałbym, których nie ma, wyjątkowe w skali świata. E, mówię to może bez jakiegoś zabarwienia wartościującego, że one są wyjątkowe.
Mhm.
Nie uważam, że może są wyjątkowo pozytywne.
Masz na myśli te gonitwy zamknięte dla koni eksterierowych tak zwanych, tak?
Tak, znaczy one są paradoksalnie, one nie są zamknięte akurat te dla gonitw eksterierowych, natomiast no podróżując, no bo no, no, no na te wyścigi powiedzmy jeżdżę no wszędzie tam, gdzie się konie arabskie ścigają, no i, i, i coraz bardziej są popularne, tak, e, bo, bo widzę nawet media społecznościowe ostatnio, ten program powoduje, że, że no cały świat na nas patrzy i to jest dla mnie o tyle, znaczy to co powiedziałem, te wyścigi koni arabskich w Polsce są na wysokim poziomie, nie tylko pod względem organizacyjnym.
I wasza nagroda ma to promować, tak?
Ma to promować, ma, e, ma rzeczywiście dawać, no, z jednej strony pieniądze mają wspomagać właścicieli, tak? E, z drugiej strony ma zachęcać również konie z zagranicy, to jest nasze marzenie. Póki co odbyły się trzy wyścigi z cyklu. Dziś odbył się we Wrocławiu, jedna z tych mniejszych gonitw odbyła się w Warszawie, ale jedna z większych gonitw odbyła się tydzień temu w sobotę. To był Twake, Central European Twake Derby dla czteroletnich koni.
I ja uważam, no wielu jakby trenerów, właścicieli podchodzi do tego, że no, te nagrody wysokie spowodują, że przyjadą zagraniczne konie i one za-, zabiorą pieniądze. Ja naprawdę nie lubię tego określenia, że ktoś coś zabiera, tak? Bo jeśli konie z Polski jadą i wygrywają, to nikt nie mówi o, o, o zabieraniu pieniędzy, ale jeżeli koń czeski do ciebie tutaj na przykład przyjedzie, czy koń, e, znaczy nas też się w sposób taki specyficzny traktuje.
Faza zabrał, Faza zabrał pół miliona.
My jesteśmy polską firmą, tak?
Tak.
Ma, oczywiście ktoś za-, włożył prywatne pieniądze, tak? Jest to inwestycja zagraniczna, o które zawsze jako Polska, kraj no, ciągle rozwijający się, zabiegamy. I my tutaj no, zatrudniamy pracowników, płacimy podatki, et cetera, et cetera, et cetera. Mamy swoją ziemię, mamy swoją farmę i, i, i właściwie ja nie mam poczucia, że my jesteśmy jakimś intruzem i jakimś tam zagranicznym podmiotem, który tu przyszedł po to, żeby coś...
Ale wejdę ci słowo, co się zmienia jednak, bo ostatnio siedzieliśmy w Warszawie właśnie po, po tym wyścigu yy, i po Człejku i przy stole ktoś rzucił, że szkoda, że nie było koni z zagranicy. To pierwsza taka yy, uwaga, bo u mnie we Wrocławiu też yy, zarzucano nam, że jesteśmy frajerami, bo wpuszczamy Czechów, którzy wygrywają wyścigi. Rzeczywiście dwadzieścia pięć procent wyścigów wygrywają czeskie konie, ale to dla publiczności to nie ma kompletnie znaczenia. To są zawody sportowe, to musielibyśmy nie wpuszczać tutaj w ogóle żadnych piłkarzy, nikogo, tylko grać yy, sami ze sobą.
No właśnie, to...
To wtedy mielibyśmy ekstra po prostu klasę taką polską, yy, zamkniętą, naszą, i byśmy się naparzali tylko ze sobą. To jest bez sensu.
No dokładnie tak myślę, jakby wyglądała na przykład, nie wiem, Liga Polska Piłkarska, gdybyśmy no, nie mogli przyjmować tutaj zagranicznych piłkarzy. Oczywiście dla polskich piłkarzy byłoby to lepiej, natomiast dla wizerunku i dla jakości polskiej piłki, no byłoby to <laughs> oczywiście niedobre. Tak jest ze wszystkim. Ale może odbiegliśmy od tematu i wróćmy jakby do, do tego cyklu.
Tak, wróćmy do koni.
Tak jak wspomniałem, w tym roku projekt jest przewidziany na dziewięć gonitw, trzy gonitwy poza nami. dziewięć gonitw, z czego siedem na Torze Służewieckim w Warszawie, jedna gonitwa we Wrocławiu, która też już jest za nami i jedna będzie w lipcu w Sopocie. Sześć gonitw to gonitwy takiego powiedzmy no, niższej kategorii, czyli to raczej grupa trzecia, grupa druga akurat była we Wrocławiu, ale pozostałe to będą grupy trzeciej, gdzie ufundowaliśmy dwadzieścia tysięcy złotych dodatkowej premii, które będą podzielone na właściciela, jeźdźca i, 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 i trenera.
E, trzy duże gonitwy w ramach tego projektu to też nagroda e, Twejka e, z minionej soboty, plus tradycyjnie Al Khalediah Poland Cup, czyli nagroda Listed podczas Dnia Arabskiego w Warszawie dwudziestego sierpnia. I w tym roku również w tym projekcie, w ramach tego projektu jest sponsoring gonitwy Białki, czyli dla trzylatków, tak? Jedna z ważniejszych gonitw dla młodych koni. E, bardzo bym chciał, byłem gdzieś tam powiedzmy no, pomysłodawcą tego projektu i to ja niejako e, zarekomendowałem ten projekt, stworzyłem go wraz ze współpracownikami i, i niejako namówiłem księcia, wiedząc, że on wspiera wyścigi, zwłaszcza wyścigi, w ogóle wspiera od lat hodowlę koni arabskich, tak, poprzez i pokazy.
No bo to jest jeden z największych hodowców koni arabskich na świecie. Czy, czy, czy nie największy?
Tak. Nie wiem, bo nie znam tak dokładnie statystyk, ale momentami wiem, że było ponad tysiąc koni w tej stadninie, koni arabskich, czystej krwi, a zawsze jest to, to przynajmniej kilkaset. Podejrzewam, że tak, mówimy o, o jednej z największej hodowli koni arabskich na świecie. Natomiast książę poprzez właśnie sponsoring gonitw na całym świecie, poprzez sponsoring pokazów, tak, tych absolutnie topowych, jeden odbywa się w Arabii Saudyjskiej, jeden w Polsce, w Nowych Wrońskich. O, organizujemy to od dwa tysiące czternastego roku, to są pokazy naprawdę, no, no mówię o tym, który my w Podpłońskim organizujemy, no to jest on postrzegany jako jeden z najbardziej prestiżowych pokazów w Europie, tak, z nagrodami, których nie ma nigdzie indziej. Rozdawaliśmy tam samochody, pamiętasz, gościłeś, tak, tak, tak.
Mercedesy, tak, białe Mercedesy, pamiętam, pamiętam, sześć białych Mercedesów.
No do dzisiaj tam w Janowie, w Michałowie są te Mercedesy, tak, i, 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 i zarząd, nie wiem, czy się psują, to byśmy <laughs> prezesa musieli Michałowa.
Nie psują się. Ale jeżdżą.
Niemniej jednak jakby wracając, mam nadzieję, no bo jesteśmy jakby jedna trzecia gonitw już jest za nami. Teraz będziemy w lipcu w Sopocie, potem w sierpniu jednego dnia trzy gonitwy, wrzesień, październik po jednej gonitwie i, i cykl. Jeśli na przykład się okaże, że właściciel będzie bardzo zadowolony i ten projekt uzna, jakby zyska uznanie w oczach właściciela firmy, to ja, tak, księcia Khaleda, to mam nadzieję, że ten projekt nie tylko będzie kontynuowany w przyszłym roku, ale być może jeszcze rozszerzony.
Czyli księcia.
Ja mm, myślę, że na przykład jeśli chodzi o nasze plany co do Wrocławia, no bo jesteśmy tutaj jakby we Wrocławiu dzisiaj, może na tym się trochę skupię.
Będziemy na pewno rekomendować, ja będę rekomendował, żeby we Wrocławiu odbyły się przynajmniej trzy gonitwy w przyszłym roku. Dwie gonitwy, tak jak dziś, trochę niższej rangi z podobną e, premią. Natomiast bardzo chciałbym, żeby do, do, do Wrocławia wróciła taka gonitwa pozagrupowa, B lub A, z jakimiś no, pieniędzmi już e, europejskimi, tak? E, typu sto tysięcy złotych.
Okej, to Wrocław się zgadza, panie dyrektorze.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę, bo to jest w naszym świecie wyścigowym, który jest w Polsce mały. Mamy dwa tory, Warszawa, Wrocław i trzeci tor w Sopocie, który jest moim zdaniem nie, nie, niewykorzystany.
Zgadzam się.
Powinniśmy go wykorzystać. I mamy, i wyścigi nie są popularne w Polsce. Każdy sponsor jest cenny dla wyścigów i ta inicjatywa ze strony sponsora, który pieniądze ma i kocha konie, no to jest dla świata wyścigowego no, ważna sprawa, bo bez pieniędzy nie będzie wyścigów. Dziękuję, panie dyrektorze, bardzo za obecność we Wrocławiu i ciepłe słowa o naszym mieście.
Dziękuję, panie Piotrze.
I zapraszam dzisiaj na wieczorny spacer nad Odrą w bulwarze, po bulwarze Odrzańskim we Wrocławiu.
Będzie mi niezmiernie miło, dziękuję. Tak jak wspomniałem, uwielbiam Wrocław, uwielbiam tu Partynice, jestem zawsze tutaj, no. E, zawsze z ogromną przyjemnością witam i dziękuję, idziemy w miasto.
Okej, idziemy w miasto.